Droga mamo, życzymy Ci zdrowia, szczęścia i miłości. Nie tylko dzisiaj, ale każdego dnia. Dziękujemy Ci za wszystko, co dla nas robisz. Wesołego Dnia Matki, kochana mamo. Niech ten dzień będzie dla ciebie tak wyjątkowy, jak wyjątkowa jesteś dla nas. Przeczytałam życzenia. I teraz na koniec balonowa niespodzianka. Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Mamy! I rzucę, i rzucę jeszcze raz. Bo to będzie taka podwójna niespodzianka. Dobra, dam sobie te dwa balony do jednej ręki i rzucamy, tak jak na Sylwestra. I gotowe. I jeszcze wam coś pokażę. Możecie zauważyć, te balony mają napis. Yy, tak zrobiłam. Z okazji Dnia Mamy tak zrobiłam. Yy, te balony jeszcze mają napis. Najlepsza mama. Zobaczcie. Tylko nie wiem, czy to... Czekajcie, siądę sobie. I wam to pokażę. Zobaczcie. Najlepsza mama. Nie wiem, czy to widać, bo się światło odbija.
O. Na tym może widać trochę słabiej, ale może widzicie cośkolwiek. O. Mam nadzieję, że cośkolwiek widzicie na tym. Na tym pisze najlepsza mama. I na tym drugim pisze to samo. Na tym różowym, na tym różowym to lepiej będziecie chyba widzieć, tak mi się wydaje. O właśnie, na tym różowym lepiej widać. To wam tylko pokażę ten. Na razie. <clears throat> Ale wam pokazałam dwa. Zobaczcie. Napis najlepsza mama. Zrobiłam to z okazji Dnia Mamy. I widzowie, jeżeli wam się filmik na Dzień Mamy spodobał, dajcie łapki w górę i subskrybujcie mój kanał. Ja się już z wami żegnam. To na razie. Pa, pa! I życzę wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Mamy.